Ja jadę na zakupy, a kogo nie ma, ten nie jedzie.
Tego drivera nie ma.
A, dzień dobry dziewczyny.
Drivera nie mamy.
Czego nie macie?
Ciebie, kierowcy, nie?
Potem myślałam, że ukradłaś moją ten.
Co chciałaś?
Ukradłaś moją...
No, ale nawet jeśli to co takiego.
Ja chcę to takiego.
Że to jest nie jest twoje.
Podobne mam.
Tak?
No?
No.
No, a jedziemy właśnie na zakupy. Nie, ja nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam w zakupach bez dzieci. Kompletnie bez dzieci.
No.
Naprawdę nie pamiętam, kiedy byłam w zakupach.
Fajne takie uczucie troszeczkę, nie?
A przeważnie jeździłam, ale miałam tego Noa, ale to już nie jest to samo, co jechać całkowicie sama, nie?
Mm.
Super normalnie.
No, tak się idzie zrelaksować.
Ja dzwonimy pipi Kasia.
Tak konkretnie.
A Kasia, 8:30 napisała, ja już czekam. Ja?
Tak? <laughs> Nie widać jej jakoś.
Ja mówię, ja też mówię.
No. Pożegnałaś się z dziećmi, czy uciekłaś?
Jaka jestem? Nie, a tam jeszcze spał?
A, okej.
A Noa to tam wiesz.
Bo nie wiedziałam właśnie, bo gadam Zosiu, dokładnie, ja to samo powiedziałam, gadam, Zosiu, mamunia idzie, gadam, zostaniesz z tatą.
Normalnie nie można uciekać, nie wiem. To jest ciężko tak nie uciekać, bo czasami łatwo. Ja.
Ale ona siedziała na telefonie, a Andrzej gada, nie gadaj tak, nie gadaj tak.
No właśnie, że nie.
<laughs> I ja nie gadam, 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 Andrzej, ja czytałam tak, że nie wolno się uciekać, bo potem dziecko myśli, że mama zniknie na zawsze jej, nie?
W każdej książce pisze.
Trzeba powiedzieć, ale rzeczywiście coś w tym jest, że jak ja kiedy mówiłam wcześniej już, że mamunia wychodzi, to ona już, że ona idzie ze mną, ona też idzie.
Ja. No, bo ty są nauczone tego, nie?
Ona buty, buty i też już wychodzi. No właśnie, i ja teraz nie wiedziałam, jak mam teraz zrobić, czy po prostu ten.
Nie wiem czemu, normalnie w każdej książce pisze, że nie wolno uciekać.
No, ciekawe, nie?
Powiedzieć, że mamusia wychodzi teraz, a mamusia wróci po ciebie.
Aha, na takiej zasadzie, no no.
Nie? Na takiej zasadzie. A napisała 8:30, że tam już czeka. Mila nie chce puścić, chycił się nogi, na pewno mówi, mama, mama, nie, nie.
Ja. Albo zasnęło się jej.
Że jeszcze raz.
Może do niej zadzwonię?
No to...
Tak długo nagrywasz?
No, właśnie chciałabym nagrać, jak wychodzi. Zobaczmy, co tu.
Ta szminka mi się normalnie skrusza i zostaje mi na zębach takie kawałeczki tej szminki. Bez sensu. Jak będę miała na zębach takie...
Jakaś acius. Ta galeria wygląda kuźwa jak w Dubaju.
No, prosto, nie? A do TK Maxx też wejdziemy, dziewczyny?
Jak będziemy miały czas, nie?
A na samym końcu może, nie?
Bo tam najlepiej na bieliznę iść.
Tak, do TK Maxx ja bardziej bym wolała znowu na pierdol.
No to przestań z tymi pierdołami, Ani.
Ale nie, to możemy potem, najpierw możemy iść do Primarku od razu, albo tam w tamtą stronę, albo TK Maxx i tak jest tutaj przy wyjściu.
No. To ja bym wam powiedziała, żeby pierwsze iść do TK Maxx, bo jak kupimy w Primarku, to potem będziemy z tymi tabołami chodzić?
No ale to jest po drodze, nie?
A jak jest po drodze? No właśnie, lepiej, żeby to po drodze jakoś pogodzić wszystko.
No. Wiecie, ja bym chciała kupić sobie w TK Maxx do mięsa takie, ja tam jeszcze na pewno kupić.
A czy? Cały czas się, że jestem w ciąży z bliźniakami.
Ja pikole, ale jaja. A były bliźniaki w rodzinie? Nie?
Fajny paseczek?
Ciekawy.
Storage mi oluyor? Storage.
I jak tam?
Nie wiem, czy się skusić na te bransoletki, jak myślisz, Anita?
No wyglądają jak za $1 000 000.
No, tylko nie przejdą mi nawet przez nadgarstek.
<laughs> Ja takich nie lubię nosić, ja wolę na gumce.
Ja też nie.
Tak na razie tutaj za bardzo nie ma niestety nic ciekawego. Chodzimy, chodzimy, ale tak jakoś tak mdło.
Ja bym chciała portfel dla siostry, no to się tego
O, szkoda, że akurat nie ma tam Arielki, tylko jest ta Urszula.
Doradza mi.
Doradzam ci, no ładnie wyglądasz. No, doradzam ci, Madzia.
Jak na wesele. Może jak będę brała ślub z Kamilem, to coś sobie
Monice takie okulary właśnie beach.
Beach?
Beach.
Beach? Jak beach czy beach?
Beach jak beach.
Jak plaża?
No ładnie byś wyglądała tak.
Tak?
Jak Lady Gaga. <laughs> Da. Zainwestuj lepiej jakieś TK Maxu.
To widziałam na internecie, też mi się to podobało. Są takich naszyjników, zestaw za 4 euro. Nie głupie, nie?
Co? Kasia, nosisz futro? Nie. Ja też nie. A Magda mi każe kupić gumkę do włosów z futra. Nie, ja też nie. Tu jest takich dużo pierścionków jest.
Ten jest piękny, ale...
My sobie na pół? Ja nie potrzebuję tyle.
Też.
Co?
Ten albo ten jest fajny. No ja myślę, że SK.
Nie, na pewno nie ma. Ja nie, bo ja mam dość szerokie biodra, wiesz. Jak ja to kupuję za małe, potem się wbijają, nie?
To może Elki sobie weź lepiej.
Nie?
Mhm.
Elki, nie?
Mhm. Tak właśnie.
A jak zjadłem z dupy? Albo z bioderka?
To weź sobie do przymierzenia.
No właśnie, to nie idzie.
Tak właśnie jesteśmy aktualnie na bieliźnie. Aktualnie jesteśmy na bieliźnie. Anita sobie wybiera majtki. Możecie spojrzeć, ile tutaj jest tego wszystkiego. Ile tutaj jest z push-upami, bez push-upów. Mnóstwo wszystkiego po prostu. Do wyboru, do koloru. Wszystko. Tutaj są z serii na przykład letniej. Ekstra kolory. Kamera tego nie ukazuje, ale kolory są naprawdę warte kupna.
Nie, może weź takie pojedyncze pary jakieś. Okej,
Tak właśnie znajdujemy się w przymierzalni Primarka. Zostałam sama z rzeczami. Dziewczyny się jeszcze przebierają.
O, świetnie.
Proszę, Monika, może wyskoczysz nam w czymś, się zaprezentujesz? Tada!
Nie, nie jest to fajne, nie?
No te galotki masz za duże.
Nie, bo są tutaj wąziutkie właśnie.
Za duże je masz, powinna się mieć bardziej obcisłe.
To ja bym nie weszła w pasie.
Weszłabyś, Monika.
Nie, nie lubię tak ciasno.
<laughs> Anita, ty się nam w czymś zaprezentujesz? Aha.
No dawaj.
<laughs> Dawaj, wyskocz.
Bądź odważna.
Bądź odważna.
To raczej nie, nie?
Nie potrzebujemy tego.
Anita, a co ty tam przymierzyłaś? Pokaż nam się.
Ja
Tada! <laughs>
Ja przymierzyłam taką koszuleczkę. Tylko to była 38, nie wiem, to jest troszkę za szeroka, ale nie
No jest, jest.
I do tego mam tylko spodnie. Szkoda, nie? Ale to nie było tak źle. Nie było tak źle.
No fajnie, fajnie to wygląda, no.
No, nie?
O, Anita, modelka. Modelka, modelka. Patrzcie. <laughs>
Ale się nie
Nie, fajny, fajny zestaw, no.
To fajny zestaw?
Fajny zestaw. No Anita, fajny zestaw. Szczerze ci powiem, że no, te spodnie mi się fest podobają.
Jakie mi się podobają fajnie, jak one mi się tylko bo tutaj jest ale te spodnie pasują właśnie do takich
Bluzeczek, no.
No, fajne.
Monika, w czym się nam teraz ty zaprezentujesz? Muszę zakończyć.
Nie?
Tak, zostaliśmy też takie tanie, nie? Drogie, nie?
No jak dałam na Primark, nie?
Dlatego chyba sobie zostawię tylko
Pusz, pusz.
Teraz wydanie.
No. Wydanie ekstra.
Wydanie wyjściowe.
Mhm.
Ja nie wiem, ja muszę robić szklankę. Śledzę ja po szklankach.
No Monika?
Ale super wygląda.
Jakbyś z lasu uciekła.
Ja tylko ja cię nie będę z szpinkami zrobić. Pamiętaj.
No, ja dzisiaj zjadłam tylko w domu kilka ciastek i kakałko. Dlatego teraz się posilę tym batonikiem, bo dziewczyny powiedziały, że nie pójdziemy nigdzie nic zjeść. Tak więc.
Dass wir heute keine Zeit dafür haben.
Muszę zjeść.
Das stimmt. Hast du mich verstanden?
Ja iść, ale już ty ja. Monika nam teraz zaprezentuje. To jest oczywiście fajne to.
Tylko żeby było może von mir takie Maciego czegoś, tylko do topu. Anita, masz coś ten top?
Do topu.
2,50.
A ja myślałam o takim topie, takim jak ci pokazywałam. Ale poczułam, ale tylko gotowe.
Ale...
To fajnie było głupie, gdybym miała tylko taki ten topek, na przykład. Różowy to by też nie było super wcale. Takie luźne kieszonka.
No, bardziej pasuje się do
Wiesz co, ja właśnie
Ci bardziej pasuje
Tak grzecznie w tym wyglądasz, nie twój styl.
Bo wiesz co, bo to takie białe. Gdybym miała na przykład jakiś ten właśnie różowy topek tylko, gdzie jest cudownie. A jak miała tylko różowy topek, to by tak inaczej troszkę się wyglądało.
Jak to Marek ujrzy.
Ale ja chyba Dänemark nie jestem,
Mówimy nie tym spodenkom. Żegnajcie.
Ja. Nie masz przecież auto.
Wrzućcie mu pieniążek. I co dziewczyny?
No, bardzo żałuję, że nie kupiłam stanika.
Zakupy udane?
Ale okej, no.
Znaczy nie, w sumie to nie do końca udane, bo tam jest
Ale jeszcze do New Yorkera muszę iść po stanik.
Zobaczymy, co w New Yorkerze będzie.
Albo do TK Maxx.
na przykład jest.
Już jest chyba no, jak nie 13.
Nie mam czasu tego, to?
Transseksualista.
<laughs> Że co?
Transseksualista.
No, takie to było wielkie, nie?
Ale jakie szpila chodzi, no z 2 metry, ale te szpile miały chyba z pół metra.
No, no.
To był transseksualista.
<laughs> Transseksualista.
Ale nic, nie?
To jest beka, nie ma gdzie usiąść.
Idziemy na Chińczyka.
Anita chce iść na noodle.
No chętnie, tak.
Ale najpierw idziemy do TK Maxx, bo będziemy się potem wracać.
Już ja bym sobie się kawy napiła, jak wezmę nudel, to
A tam kawy się znowu napija jeszcze. No, idziemy do TK Maxx jeszcze, kochanie, tylko szybko, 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 myk, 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 ruk, cuk, myk, myk, do domu. Myk, myk. Pyk, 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 na chwilę wdupniesz coś.
Ruk, cuk, myk, myk. Ja, kuźwa. Zobaczmy, co na tej ulicy tutaj jest. Jest i Lego, jest und H&M, jest Mango, jest Armani, Guess, Zara. Same poważne, same poważne marki. I tam jest TK Maxx. <laughs> Zmierzamy do TK Maxx.
Legoland.
Jest i TK Maxx. TK Maxx, TK Maxx. Tam idziemy właśnie.
Nie wiem, tylko TK Maxx i nie chcą iść nie sandwich.
No ja nie wiem. Ja bym chciała na przykład jeszcze do Vero Mody.
A Romana jest zaraz.
Naprzeciwko, no. I do zdjęcia z misiem. Kasia, no idź szybko do zdjęcia z misiem. Gdzie są dziewczyny? Dziewczyny poszły do New Yorkera. New Yorker jest tam, ale coś długo ich nie ma. Tam właśnie jest New Yorker. I czekamy, i czekamy, a i dalej nie ma. Usiadłyśmy sobie z Kasią przy takiej fontannie. <laughs> Bo jestem niefotogeniczna, Kasia. I ona sobie tak buzuje, buzuje, buzuje. I wybucha ta fontanna. Tak właśnie. A Kasia jest zła, bo jest głodna. Co byś zjadła, Kasia?
Wszystko.
<laughs> Kupiłam sobie nowe okulary. Takie właśnie. Co, Kasia, pasuje mi?
No, pasuje ci.
Pasuje mi? Jedne okulary, w których mi pasuje, no ciekawe. Co jeszcze powiesz do kamery?
Nic?
Jestem głodna.
<laughs>